Łowcy głów. Wśród najbardziej krwiożerczych wojowników wilków wyróżniają się uzbrojeni w topory łowcy głów. Są bezwzględnymi wyrzutkami społeczeństwa wilków. Zwykle trzymają się z tymi, którzy podzielają ich chore zainteresowania i mroczne usposobienie. Zresztą niewielu chciałoby przebywać w ich towarzystwie. Łowcy głów wierzą w pseudoreligijny kult, wedle którego energia siły życiowej ich wrogów daje im pełnię mocy. Akt dekapitacji przeciwnika na polu bitwy to finalny crescendo złożonego, rytualnego procesu, który zaczyna się na kilka dni przed walką. Wówczas przygotowują swój oręż, nacierając ostrza maściami i balsamami sporządzonymi z odpowiednich alchemicznych mikstur. Przygotowują także własne ciała, kąpiąc się w zgniłej krwi bestii oraz przygotowanym soku drzewnym, a także medytując przez wiele godzin. Gdy wkraczają na pole bitwy, rzucają się na wroga z dzikim szałem, spragnieni dotknięcia mocy, której pożądają nieugaszonym pragnieniem. W momencie, gdy ich dwuręczny topór odcina głowę ofiary, uderza w nich fala czystej adrenaliny, rozszerzając źrenice i wprowadzając ich ciała w drżenie. Gdy euforia mija, odciętą głowę przyczepiają do pasa. W trakcie długotrwałej bitwy każdy łowca może zebrać dziesiątki głów, które po walce sprzedaje kompaniom runicznym albo wykorzystuje jako prowizoryczne granaty. Trudno o gorszy los niż zostać rozerwanym przez odciętą głowę własnego towarzysza broni.